Halo, halo, cześć, witajcie, z tej strony ewron, a to kolejny odcinek z Fortnite'a, no i słuchajcie, trwa tryb bez budowania, więc generalnie dzisiaj będzie chyba taka pierwsza spocona gierka faktycznie bez budowania, która nam naprawdę fajnie siadła. No słuchajcie, pierwsza gierka to była w ogóle gdzieś na jakichś aktorów, bo to był początek sezonu, potem graliśmy z Izakiem, gdzie też na składach jakiegoś poziomu nie było, a dzisiaj taką mamy naprawdę pierwszą napoconą gierkę, gdzie już w ogóle mamy taką pierwszą, powiedzmy, że aktualizację, w sensie żadnego patcha nie było, ale zostały dodane busy bojowe, w sensie jako pojazdy i sobie na początku odcinka gdzieś tam wam mniej więcej pokażę, bo niestety na to sanktuarium, czyli tam, gdzie właśnie są te battle busy, za dużo osób nie lata, więc w pierwszej gierce też spoconej polecimy sobie oczywiście Untilted, ale busy oczywiście też pokażę, bo są naprawdę całkiem fajne, ale oczywiście przed samym odcinkiem zróbmy sobie przegląd sklepu. No i przypominam, że jeżeli robicie jakieś zakupy w Fortnite, no to bardzo docenię użycie naszego kodu twórcy ewron. No i słuchajcie, zobaczcie, co mamy dzisiaj ciekawego w sklepie. A mamy całkiem fajne rzeczy. Po pierwsze, tutaj oczywiście na dole mamy Fortnite Crew, Battle Passy, jakieś tam rzeczy, które się powtarzają, więc tego nie będziemy jakoś mega zwracać uwagi, ale słuchajcie, mamy Mary Jane Watson, czyli OG-sowa Mary Jane, która wygląda całkiem fajnie. I to z tą gitarką, i to z tą gitarką to, więc stwierdziłem, że dawno żadnego skinka nie kupowaliśmy, bo Green Goblin chyba był, prawda? Green Goblin był, a Mary Jane teraz została dodana, więc myślę, że Mary Jane na kodzik ewron jak najbardziej możemy sobie pyknąć i to razem z gitarą, i to razem no w sumie z gitarami, no nie? Bo ona jest i na plecaku, i na kilofie, no nie? Także proszę bardzo, jak najbardziej. Dzisiaj taki mniejszy sklep, no nie? No bo początek sezonu, więc wiadomo, że tam ludzie bardziej chyba karnet kupują, ale Mary Jane jak najbardziej sobie można ogarnąć. A ja słuchajcie, zapraszam was już na jedną spoconą gierkę, ale przed tym pokażemy wam tego Battle Busa. Zobacz, co się normalnie dzieje. Prawdziwy Battle Bus. No jedyny minus to jest, że na miejscówce, gdzie za dużo osób nie leci, ale zobaczcie, co tu się normalnie dzieje. Bus bojowy, którym normalnie <laughs> można jeździć. Coś po prostu pięknego. Ej, nie mogę się doczekać, żeby wziąć jakąś fajną ekipkę na składa i sobie czymś takim pojeździć, bo zobaczcie, że to ma nie dość, że miejsce tutaj, nie dość, że miejsce tutaj, to jeszcze ma miejsce tutaj, i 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 jeszcze ma miejsce za kierowcą, więc no normalnie powiem wam tak, ten Battle Bus na solo oczywiście, no co, no jest pojazdem, prawda? No za dużo nie można z nim zrobić, a my w sumie gramy teraz solo. Ale trzeba będzie wziąć ten Battle Bus na jakiś składzik mocny i sobie nim po prostu pojeździć, bo wydaje się po prostu mega mocarny. Ale teraz zapraszam was już na gierkę, gdzie się troszeczkę popocimy. Ty no powiem wam, czat, że byłem kilka razy na sanktuarium i szczerze mówiąc nie było tam absolutnie nikogo, więc stwierdziłem, dobra, polecimy sobie, wiecie, z taką troszeczkę bardziej spoconą gierką na Tilted. Tam widzę typa w ogóle.
Raz, dwa. No tak, w sumie teraz oni mają tego shielda, no nie? To trzeba dużo więcej zbierać. Jak myślę, jakim cudem chłop już podniósł shielda? Dalej się nie mogę przyzwyczaić, że wiecie, jestem startowy 50 shielda, co jest w sumie sporo, powiedzmy sobie szczerze. Teraz jak ludzie mają 100, znaczy 250 HP max, to to jest sporo obrażeń, powiedzmy sobie szczerze, ale chyba troszeczkę potrzebne patrząc na to, no że nie można się budować, prawda? I ktoś się może złapać dosłownie, wiecie, tak off guard, jak to się mówi. Dzień dobry, witam pana. No niestety GG, au, też teraz też do obrażenia, ale nic się nie dzieje, jest okej. Polecimy sobie na Tilted, a potem polecimy do tego busa. Dzień dobry, pani anime. O nie, to aktor, tak myślałem, chłop się zatrzymał i tak 2 sekundy się na mnie patrzy i tak, ciekawe dlaczego. No teraz już wiemy. Czy tu ktoś nawala do tych ochroniarzy? Tak, dzień dobry. Tak myślę, dlaczego ci ochroniarze mają zepsuty taki, tak całkowicie... Nie gadajcie, że coś z góry bije, dobra. Bez budowania niestety trzeba to wszystko robić naokoło i okrężnie. Ale spokojnie, damy radę. Nie bij mnie, nie bij mnie, nie bij mnie. I jedziemy do kolegi na samą górę. Dzień dobry, no stąd ewidentnie ktoś strzelał ze snajperki, więc niestety kolego, ale będziesz musiał być tutaj wyjaśniony. Słyszę, że on leci na lotnię, on chyba... O nie? Dobra, cool. No nie, no nie, tak to nie można. Te turbiny zawsze tak przeszkadzają, ale chłop... Okej. Siema, dzień dobry, nie, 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 nie zwracaj na mnie uwagi. Siemanko, witam. Jezu, ten drum shotgun, no powiem wam, że fioletowy już nie jest taki zły w sumie. Tym bardziej na taką całkowitą spam fiestę, bo wiecie, wolna pompa była spoko, jak mogłeś zrobić ścianę, wychylić się albo zedytować, walnąć raz i znowu ją zablokować, no nie? A jak jest taka spam fiesta, że po prostu wszyscy tylko w siebie spamują tymi pociskami, to w sumie ta szybka pompa, ten drum shotgun, może nawet nie będzie taki turbo najgorszy, nie? No, no, witam, nie, nie, nie. Nie wsiadasz, kolego, do tej ciężarówki. Chyba za dużo się w GTA nagrałem, bo już chcę pitować ciężarówkę, ale ja powinienem być od niej szybszy. Tym bardziej, że teraz nie ma opon. Dzień dobry. No to jest tak zwany drive-by. A, on sobie po prostu jedzie. Przepraszam. Nie masz opon lewych. Dobra, tutaj mogę zrobić tak, że on walnie. Let's go. Nie no, to jest już manewr pit. Dzień dobry, witam. Drum shotgun tak zwany. Nie bij mnie. O kurde. Ja pierdzielę. <laughs> Nie mam ammo do niczego. Uciekam. Ty, pierwszy raz mam taką sytuację, że ja dosłownie nie mam ammo do shotguna. To już nawet nie chodzi o przeładowanie, ja po prostu nie mam już amunicji. No dobra, koleś. Jak tak chcesz walczyć, to nie ma problemu. Ja mam teraz innego drum shotguna. <laughs> Let's go. No przynajmniej teraz wszystkimi pociskami trafiłem, nie? W przeciwieństwie do poprzedniego tego. Dobra, jest okej, jakoś uratowaliśmy to. Dzień dobry. O, przynajmniej mam armor teraz. Powiem wam szczerze, że już się troszeczkę przyzwyczaiłem do faktu, że nie ma budowania. Tak już dosłownie biegam sobie po tej mapie, już tak jakby nie mam już takich odruchów, że chcę coś zbudować, no nie? Tylko że chyba ten brak budowania zaraz się będzie kończył, no nie? Bo to jest chyba tylko na kilka chwil. Dzień dobry. A niestety, kolego, troszeczkę peszek. Ty, ja dalej sobie z Tilted nie wyszedłem. Nie ma problemu. Widziałem kogoś na tej wieży. Ta jest typiara. Tylko jak ją teraz ubić, jak ona jest na drodze do strefy? No chyba, że będzie wychylał.
Jezu, ta... Powiem tak, ta broń, ten Striker Burst, on może być dobry, jak jest w dobrych rękach. Moje ręce nie są zbyt dobre do tego. Nie wiem, jak go tak uchwycić, żeby mieć przewagę nad nim, bo no, zabudować się do niego nie zabuduję. Dobra, dostał dwa razy, ja dostałem bardziej. Okej, no fajnie, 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 naprawdę fajnie. Dojeżdżam cię, typie, siema, dzień dobry. Ale niestety nie wyrobiłeś się, więc podjadę do ciebie bliżej. Czy ja mogę w ogóle jakoś do niego wejść? Mogę zrobić tak. Dzień dobry. Tak. <laughs> Jaki to jest parkour robiony, to jest niesamowite. Dobra, koleś ewidentnie już nie ogarnia. Siema, dzień dobry. To był specyficzny podjazd, taki <laughs> bez budowania podjazd do góry, okej. Czy ktoś tu strzela? Dzień dobry, kolego. No nie, no ty masz, no nie, no nie. Z tobą nie będziemy rozmawiać. Ała, fajnie, pozdrawiam. Dobra, na spokojnie. Zbił mi tylko tego kewa, tego, który się sam regeneruje, więc jest okej. On w ogóle bardzo szybko się regeneruje, no nie? Dosłownie mogę być bez ostrzału jakieś kilka sekund i już się regeneruje, więc to tak naprawdę trzeba być cały czas w kombacie. Jeżeli chce się... A! Zejdę sobie na dół do tego. A tu w ogóle był ten! Tutaj są w ogóle kewy. Let's go. Fantastycznie, troszeczkę więcej kewa. Dzień dobry. Dobra, wyjdźmy sobie stąd. Czy ty, chłopie, będziesz mnie gatekeepował? Bo tu ogólnie strefy nie ma za bardzo. Więc muszę iść i to tak sprintem. <laughs> Kolega panikuje. Powiem tak, strzelanie się poza strefą nie jest jakieś mega optymalne. Chłop ma tą beczkę z kewem, to jest też niedobre dla mnie, bo on się szybko zregeneruje, a za mną wiem, że był typ, który mnie wcześniej bił. No tak, nie jestem fanem bicia się przy strefie, tym bardziej, że mnie kurde bije kurczak! Przestań! Ja pierdzielę. Ej, on dostał z tej kłody, no nie? Widziałem obrażenia. Dzięki, kurczak, za mięso. Jeszcze z czegoś dostał, co jest? Ten chłop dostaje cały czas, bo widziałem hitmarki. Okej, ty chłopie stoisz przy kłodzie. Dostaję w plecy, dostaję w plecy. Dobra, na spokojnie. Bo powiem wam tak, bez tego budowania czasami jest niezły hardcore, ale to jest bardzo dużo leczenia. Dobra, chillek. Jest tyle leczenia, tylko chcę to sobie wziąć. Dziękuję, dziękuję. Fantastycznie. Gdzie ja to rzuciłem? Gdzie ja rzuciłem to? Co tu się dzieje? Przepraszam. Czy ta gierka udaje, gdzie ta beczka mi się postawiła? A ja teraz nie mogę tej beczki zabudować, no nie mogę. Dobra, typie. Posłuchaj. Ja jestem leczony beczką. Ty leczony beczką nie jesteś. <laughs> Nie mogę. Ty no rzuciłem dosłownie przy drzewie. Odbiła się gdzieś jakoś, nie wiadomo jak. Okej, dobra, lecę do strefy. Ty, jak to jest, że termowizja podświetla pojazdy? Czy pojazdy nie powinny być zimne i one nie powinny nie być na termowizji widoczne? Czy coś takiego? Nie mam pojęcia. Przejdziemy sobie tędy do strefy. No tak, nie mogę się zabudować, muszę iść naokoło. <laughs> No dobra. Ktoś tu jest, o mój Boże. Siema. Dzień dobry. Ty, no powiem wam, że w tym sezonie to jestem fanem Drum Shotguna. On teraz... Aha, okej, dobra, miałem chłopa za plecami. Ja pierdzielę.
Siema! <laughs> A kolego, co? Myślałeś, że co, że będę uciekał? Nie, nie, ja sobie poczekałem za rogiem, nie ma problemu. Dobra, fantastycznie. 4 osoby mi zostały, 12 fragów. Ej, mam wrażenie, że 12 fragów na tym trybie to jest naprawdę okej wynik, nie? W sensie bez budowania. Bo ludzie jakoś mega kampić nie mogą, w sensie, wiecie, ludzie się bardzo dojeżdżają w tym trybie. Więc jest naprawdę w porządku, mi się wydaje. Taką gierkę, nie wiem, 14 fragów zrobić, to już będzie w sumie okej. Ta beczka przynajmniej mi się nie zbugowała. Dobra, wyleczymy się, no i trzeba dokończyć tą gierkę. Szkoda, że nikt tego autobusu nie wziął, no nie? On tak fajnie wygląda. W sumie mogłem polecieć, ale wiedziałem, że dobrej gierki z tym autobusem nie zrobię, bo tam po prostu nikt nie lata, nie wiem dlaczego. Może jeszcze ludzie nie wiedzą, że jest ten autobus tam na tym sanktuarium? Nigdy nie wiadomo. Siema, kolego. Siema. Dzień dobry. Nie, nie kamp, nie kamp. Strefa giga mała już, jak na brak budowania. Jest giga ciemno, nic nie widzę. Na szczęście mam termowizję, ale i tak tutaj nic na razie nie wyczuwam żadnego oponenta. Ha, oni chyba kampią w domkach, I guess, ale one już nie są w strefie w sumie. O! Proszę bardzo. Mamy czempiona na dachu. Nie ma problemu. On nie jest w ogóle w strefie. Chłopie, ten domek nie jest w strefie. Gdzie ty jesteś? Schodzi. Schodzi z domku. Teraz to normalnie trzeba zagrać jak w PUBG, wiecie, jakaś taktyczna strefka. Dzień dobry. A, dramganem docisnąć. Jezu, podobają mi się te walki. Podobają mi się te piękne walki teraz, jakie są. Dobra, proszę mnie szybko wyregenerować. Mam medkita na szczęście, let's go. O mnie ten chłop ostatnio jakoś szybko nie pocisnął. Trzeba się zakampić pod <laughs> drzewkiem. O, bo budować nie mogę, więc trzeba pod drzewkiem. Dobra, jest okej, jest w porządku. Kontrolujemy tą sytuację na szczęście. Więc jest w porządku. No shockwave'y bardzo dużo pomagają, powiedzmy sobie szczerze. Chciałem mieć dużą pompę, ale, znaczy dużą potkę, ale niestety takowej chyba nie znajdę. Możemy sobie polecieć po prostu tutaj w głąb do strefy. Tego chłopa nie ma. On prawdopodobnie może być gdzieś tutaj. Ta. Nie, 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 nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę dostać. Dobra, przejdziemy sobie tutaj. No ja pierdzielę. Okej, dobra, on mi zbija tego tymczasowego shielda. On mnie podjeżdża. Tu jest duża pota, ale już nie ma czasu. Siema, dzień dobry. Dobra, dostał troszeczkę. Dostał troszeczkę, dobra, SMK. Pra! No i proszę bardzo, udało się. Ej, 15 fragów to już nie jest tak źle, powiedzmy sobie szczerze, to już nie jest jakoś mega tragicznie. Szkoda, że nikt nie miał tego busa, ale prawdopodobnie on pewnie został zesprayowany. Tak czy inaczej, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. No, taka chyba pierwsza spocona gierka w tym sezonie, bo wcześniej graliśmy sobie jakieś tam casualki, czy z Izakiem, czy ta pierwsza gra to w ogóle na aktorów była. Także mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się do następnego, hej!